Witajcie w Karczmie Wschodniej. Dziś porozmawiamy o jednej z najciekawszych, a jednocześnie najmniej znanych odsłon serii Need for Speed. Mowa o Most Wanted pięć jeden zero, grze wydanej w dwa tysiące piątym roku na PlayStation Portable. To nie jest zwykły port słynnego Most Wanted z P C i konsol. To coś całkiem innego. Gra, która próbowała przynieść klimat pościgów i listy Blacklist na kieszonkową konsolę Sony. Most Wanted pięć jeden zero trafiło na P S P jesienią dwa tysiące piątego roku, praktycznie równolegle z premierą pełnoprawnego Most Wanted na P C, P S dwa i Xboxa. Dlaczego pięć jeden zero? To kod policyjny oznaczający ściganie pojazdu, idealnie pasujący do tematu. Grę stworzyło E A Canada, a nie studio odpowiedzialne za główną wersję, czyli Black Box. Ich zadaniem było przełożenie esencji Most Wanted na sprzęt przenośny. I to z ograniczeniami P S P, które miało tylko jeden analog i mniej mocy niż P S dwa. Fabuła w wersji pięć jeden została maksymalnie uproszczona. Nie ma słynnej historii z Razorem, Mią czy cutscenek z aktorami. Zamiast tego dostajemy listę piętnastu bossów Blacklist, których musimy pokonać, by stać się najbardziej poszukiwanym kierowcą w mieście. Wszystko jest przedstawione w formie statycznych ekranów, krótkich tekstów i policyjnych komunikatów. Mimo uproszczeń, gra zachowała charakterystyczny klimat pościgów, policyjnych radiowozów i rywalizacji z przeciwnikami. Rozgrywka pięć jeden zero to mieszanka wyścigów ulicznych i policyjnych pościgów. Oprócz tradycyjnych pościgów mamy też tryby takie jak Takedown, wcielamy się w policjanta i ścigamy nielegalnych kierowców, czy Cop Career, pełnoprawna kampania, gdzie zamiast uciekać, działamy po stronie prawa. To duża różnica względem pełnej wersji Most Wanted. Tam policja zawsze była naszym przeciwnikiem, a tutaj możemy grać po obu stronach barykady. Mechanika jazdy została uproszczona. Mniej fizyki, bardziej arcade, krótsze trasy. Wszystko po to, żeby grało się wygodnie na P S P. Jak wyglądała gra? Na P S P prezentowała się całkiem nieźle. Miasto było mniejsze, tekstury uproszczone, ale zachowano charakterystyczny filtr znany z Most Wanted. Samochody oczywiście były licencjonowane, B M W M trzy G T R, Mitsubishi, Mazda R X osiem i inne klasyki. Ścieżka dźwiękowa została okrojona względem dużej wersji, ale nadal miała energiczne kawałki, które napędzały klimat. Największą zmianą techniczną było to, że gra działała w trzydziestu F P S-ach i miała sporo do odczytywania. Typowe dla P S P, ale jak na handheld radziła sobie naprawdę dobrze. Jak gracze przyjęli pięć jeden zero? Recenzje były mieszane. Średnie oceny oscylowały wokół siedemdziesiąt na sto. Chwalono pomysł na tryb policyjny i przeniesienie klimatu Most Wanted na przenośną konsolę.
Krytykowano jednak brak fabuły, mniejszą zawartość i dość prostą mechanikę jazdy. Dziś to gra trochę zapomniana, ale dla fanów serii jest ciekawostką i alternatywną wersją klasycznego Most Wanted. I to właśnie jest Most Wanted pięć jeden zero. Nie port, nie spin-off, a raczej osobna wariacja na temat jednej z najlepszych odsłon serii. Dajcie znać w komentarzach, czy graliście w tę wersję na P S P i jakie macie z nią wspomnienia. A teraz już! Chcecie wiedzieć więcej na temat gier komputerowych i nie tylko? Zalajkujcie ten filmik i zasubskrybujcie kanał. Cześć!